Jak to się odbiera? O, dobra, mam. Dzień dobry, z tej strony Karen Kowalska. W czym mogę pomóc? Mój syn? Mój syn na pewno tego nie zrobił. A co mnie to interesuje, że pani jest jego nauczycielką? To pani się pomyliła i to pani będzie za to odpowiadać. Nie, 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 kochana. Nie, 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 nie. Mój syn jest wzorowym uczniem. A co mnie to interesuje, że on palił epeta, jak to on powiedział, bo słyszę go w tle, w łazience, szkolnym kiblu. To co, wy nie macie nauczycieli, którzy tak mają pilnować dzieciaków? Że wywołał pożar? No to co, nie macie strażaków obok szkoły? Przecież widzę, jak jest straż pożarna. W czym robisz, kochana, problem? Uważaj, uważaj, bo możesz stracić pracę w tym mieście. Aurelko, pakuj się, kochanie, bo zbieramy się na zajęcia baletu, dobrze? Boże, ale mnie to nie interesuje, że ty jesteś zmęczona po jaździe konnej. Ty musisz ciężko pracować, żeby mamusia była z ciebie dumna, tak? No, także pakuj balerinki i lecimy na tańce. Muszę się spotkać z tymi matkami twoich koleżanek, wredne podłe suki. Pamiętaj, jak nie będziesz stała w pierwszym rzędzie, to niestety, ale będę musiała to załatwić inaczej. No, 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 cześć Bożenko, cześć, cześć. Słucham? Anetka z ty... No nie opowiadasz. No nie, no wiesz, ja to się nie interesuję czyimś życiem i mnie to nie interesuje, czy oni tamtą, czy tamtą, ale wiesz co, oni już dawno, im się już dawno nie układało, no. Dziewczyny, cześć, cześć, cześć! Mua, mua, mua. No hej, wpadajcie, słuchajcie, upiekłam ciasto. Oj. <laughs> To nie był rachunek z cukierni, coś ty, sama siedziałam 2 godziny, piekłam. No ale powiem ci szczerze, że z listonoszem? Przecież jej mąż zarabia kupek. Żartujesz? Z asystentką? No co się dziwić, asystentka, wiesz, jest. O, o i ho. Dzień dobry, dzień dobry, butik Luxeria, tak? Ja mam doświadczenia z kwasem? No co to powiadasz? Ja się starzeję z godnością. No ale widziałaś tą różę. Ostatnio się z nią mijałam w butiku tym naszym ulubionym. No, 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 no. Tak, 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 co lajwiki są, no. Ostatnio płaszczyk nawet wygrałam, słuchaj. Dobra, nieważne. I mijałam się w no powiem ci szczerze, tato przegięła pałę. Klawiaturę taką miała nową, wstawioną, a pamiętasz, ona zawsze była wręcz wklęsła. Teraz, kochana, ona aż mi zabierała tlenu, jak oddychała. Bartek! Nie siedź tylko przy tym komputerze. Weź mi skocz po podpaski. No co mnie to, że ty się wstydzisz? Przestań! Jezu. Aurelka nie może, bo ona robi teraz niemiecki. Bartek, wyłącz komputer i idź mi do Biedronki po podpaski. Młody może listonosz...
Ile ma lat? Jezu. No to ona się naprawdę musiała powyginać. A ona po tym wypadku jest, wiesz, o co chodzi? Aha, bo rehabilitacja to, że tak dodatkowo jego była praca, a normalnie jest listonoszem. No, teraz ma dodatkowy dorobek. Zrobiłam nasz ulubiony serniczek, słuchajcie, kawkę mam. No przestań, że co poczułeś z tej kawki? Daj spokój, to jest kawa z mlekiem odtłuszczonym. Dzień dobry pani Marzenko. Wie pani co, ja ostatnio u państwa kupowałam taki oto golfik. Wiecie, kupowałam M-kę, no bo jakby wiadomo, schudło mi się trochę ostatnio. On jest na mnie za ciasny, sprał się w pralce. W ogóle jakiś taki zmechacony jest po pralce. Prałam oczywiście, tak jak jest według instrukcji oraz moich tajemnych sposobów na pranie. No, ja bym chciała zrobić zwrot produktu, bo tej szmaty więcej nie założę. Przepraszam państwa, przepraszam. Kto ostatni? Kto ma numer 14? Pani? No to ja jestem za panią. Ja sobie siądę. Oh, dzień dobry, dzień dobry. Naprawdę, teraz, żeby zapisać się do lekarza... Słucham? Nawet jedynka jeszcze nie weszła? No przecież lekarz miał być od 14, a jest 14:15. To gdzie ta doktorowa jest? Powiem państwu szczerze, że ja to też nie mam czasu za bardzo, bo ja mam bardzo dużo spraw do załatwienia. Moja Aurelka to w ogóle teraz chodzi na zajęcia baletu. Jest w elitarnej grupie. Słucham? Pani córka też tańczy balet? Mhm. A że w przedszkolnym klubie, ojejku. No to nie, to moja córeczka chodzi na prywatne zajęcia. Moja córka jest profesjonalistką. Jeżdżę z nią wszędzie na zawody. Wiesz, jakbym ja chciała, to ja też bym Marka mogła w każdej chwili zostawić. Bo wiesz, ja to jestem szczyga, a nie to, co ten stary próg. Wszystkie włosy z głowy poszły na plecy. Mówię ci, jak on się kładzie na brzuchu, jak śpimy, to ja myślę, że jestem w Puszczy Białowieskiej. Bartek, a ty ciągle przy tym komputerze. Weź przykład ze swojej siostry. Chodzi na balet, jazdę konno, basen, angielski, niemiecki, francuski, hiszpański. Jest utalentowana artystycznie, tanecznie, muzycznie. A ty co? Gry ci nie dadzą chleba. Naprawdę. Jesteś cały ojciec. Cały ojciec. Leń śmierdzący. Zobaczysz, będziesz jak ojciec szynkę krakowską podsuszaną kroił sąsiadkom. Będą do ciebie przychodzić takie stare baby jak ja i twoja babcia. I będą cię podrywać. Tylko takie. Tylko takie. I bez żadnych krzywych min. Zamykaj komputer i nie wiem. Idź pobiegać, potańcz, nie wiem. Rozbierz się ubranie pilnuj. Ciasto, słuchaj, super sprzęcior, Thermomix, musisz spróbować kiedyś. Naprawdę, przyrzekam ci, ja od kiedy mam Thermomix, moje życie się zmieniło całkowicie. Ja jestem dużo szczęśliwszą kobietą, spełnioną i mam więcej czasu dla mojego Mareczka. Wiesz, o co chodzi? Teges śmeges. Ja jak mu zrobię biszkopt, o!
Jest mój. Słucham? Pani mnie w tym momencie obraża? Że ja niby w tym chodziłam i teraz chcę zwrócić? No chyba sobie pani żartuje w tym momencie. Jestem waszą stałą klientką tego butiku. Przecież gdyby nie ja, to butik Luxuria by nigdy w życiu nie zaistniał w naszym Szczecinie. No wie pani co, ja do doktorki to chodzę już z 3 lata, regularnie. Mam problemy tutaj z sercem. Niektórzy mówią, że brak. <laughs> Rozumieją państwo, po prostu dziwią się, że ja prnę do swego, prawda? Ciężko pracuję na sukces całej mojej rodziny. Nie pozwolę, żeby nazwisko mojego męża i moje było w jakikolwiek sposób obrażane. No cześć mamo, cześć, cześć, byłaś u tego lekarza? Tak, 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 mhm. Co on ci przepisał? Nie, no nie opowiadaj. Boże, ale te leki teraz to daj spokój, naprawdę. Pytał o mnie pan Kowalski. Powiedz, że za niedługo odwiedzę, bo tak mnie kuje, co... Boże, mamo, przestań, żartuję. Ja bym Marka nigdy nie zostawiła. Dla lekarza? Przecież Marek jest takim świetnym sprzedawcą szynki. Rzeźnik, przywniesie kiełbasy, za to go pokochałaś. A taki lekarz, po co on mi? Przywiezie dużo kasy, drogie wakacje, samochody luksusowe. Pff, mnie takie rzeczy nie interesują. Aurelka, słuchaj, no zbieram się do... Aurelka, co to jest? Aurelka, co to jest? Co ty trzymasz w buzi? Czy ty zwariowałaś? Dlaczego ci leci dym z buzi i nosa? Czy ty palisz papierosy? Ty sobie żartujesz w tym momencie, młoda damo? Ja poświęciłam całą swoją karierę dla ciebie. Całą! A ty co? Z papierosem w buzi? Taką wdzięczność masz matce? Nie jest ci wstyd? Nie jest ci wstyd, kobieto? Boże, nie. Ja mam chyba zawał. Ja mam chyba zawał. Moja droga, od dzisiaj zero wyjścia z koleżankami. Zero. A na imprezę w sobotę nie idziesz. Nie idziesz, będziesz siedziała ze mną i piekła ciastka dla Agnieszki, Basi i Żanetki, które do mnie przychodzą. Tak, i będziesz siedziała z nami. Zobaczysz, jak wyglądają stare prukwy, które palą tyle papierosów. Może mi jeszcze powiedz, że ty bierzesz te warkotyki albo marihuanę. Nie, młoda damo. Siedzisz w pokoju, nigdzie nie wychodzisz. I nie interesuje mnie to, że ty się umawiałaś już miesiąc temu z nimi. A to mi oddaj. Zobaczysz, zobaczysz. Tobie się oczy otworzą, jak mnie się zamkną. Wie pani co? Ja z panią nie będę rozmawiać, bo pani jest niekompetentna. Poproszę z menadżerem tego lokalu. Pani menadżerka jest... Ja poczekam. Mam czas. Tylko przysięgam, że jak będą szły inne klientki, to ja im będę opowiadała o tym, o tej szmacie.
Marek, wróciłeś już. O, jest. A coś tak na mnie patrzysz? Jakbyś był jakiś niedojebany. Co pokazujesz? Co pokazujesz? Ty się tu puknij. Brwi? Daj spokój, Jezu, wszystkie robiłyśmy. Poszłyśmy na te makijaże permanente. Jak tatuaż jest, bo nie będę musiała się już malować. O Jezu, że sztucznie wygląda. Ty, twój bandzioch za to piwny wygląda po prostu naturalnie. Jak chodzimy razem w dwójkę, to nam ludzie gratulują, że kolejne potomstwo idzie. Weź mnie nie wkurwiaj, Marek. Tylko zapierdaj po reklamówki z garażu, bo przywiozłam zakupy, ale mnie plecy bolały, nie miałam ochoty nieść. Bo mam ochotę na szarlotkę, bo kupiłam taką gotową. Mówiłam, że upiekłam, no to wow, odkryłeś mój sekret po 20 latach małżeństwa. Weź mnie nie wkurwiaj, dobra? Ma pani 32 lata i jest pani samotną matką? No wie pani co, no każdemu czasami może pójść nie tak coś w życiu, ale spokojnie, teraz słyszałam, że jest wielka moda na samotne matki. Sama się zastanawiałam przez chwilę, ale stwierdziłem, że kogo będę wyzywał, jak nie mojego Mareczka, prawda? A co tam u taty? Mhm. No wiesz no, siedzi tylko przed telewizorem, ogląda mecze takie jak mój. Wpadniemy na obiad, no. Wezmę Aurelkę, Bartusia i naszego pieska. No, mamy pieska. To, co niosłam ostatnio, to nie była czapka. To był nasz pies, mamo. Pimpuś. Nie, mamo, nie będziesz mogła obciąć go na rękawiczki. Dobra, mam, kończę, bo muszę odebrać Aurelię z angielskiego. No, pa, pa. Ale co, ty nie będziesz na diecie? Jesteś ty? No wiesz co, moim zdaniem to trochę ci poszło, no wiesz, ale to po ciąży jesteś dopiero co, prawda? A, 7 lat temu ostatnio rodziłaś. Patrz, mi się wydaje, jakby to było wczoraj. No wiesz, nie każdy zrzuca po ciąży tak jak ja. Wiesz, jak to ze mną było. Mało przytyłam, a jeszcze więcej schudłam po porodzie. No naprawdę. Daj spokój. Nie, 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 nie. Moje sposoby. Kto mnie widział przy chirurgu? Przestań! Ja bym się w życiu nie dała pod nóż. Moje cycki naturalne, to, że pikają te bramki przy wyjściu ze sklepu, to jeszcze nic nie znaczy, że to są jakieś silikony. Zero zmarszczki mam, bo kremy używam, dbam o siebie po prostu i mamy mało stresu z Mareczkiem. Najlepszym sposobem na stres jest, wiesz, krakowska podsuszana. <laughs> Marek, słuchaj, no, jesteś już w domu. No to po co znowu taki wyszczysz robisz, jakbyś, nie wiem, zobaczył potwora? Jakiego pająka mam na okach? Czy ty jesteś normalny? Szczoty? Jak chcesz szczotkę do włosów na plecach, to ja ci podam, kupię, wezmę tą od Pimpusia. Że co, że rzęsy takie mam? Daj spokój. Wszystkie robiłyśmy, to jest najbardziej naturalna metoda. U tej pani Ani. No, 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 ty zna... Skąd znasz panią Anię? Nie wiedziałam, że ta zdzira z tymi tipsami będzie się dobierała do ciebie. Wątróbkę kupywała? A, to dobra, to bezpieczny jesteś. Idę się ogarnąć, słuchaj, i jedziemy do mamusi i tatusia na kolację, bo mi się nie chce gotować. A jak nie, to podgrzej sobie pizzę z Wirtu.
Że pani wezwie policję? Proszę bardzo, oni mnie bardzo dobrze już znają. Czy pani myśli, że to jest pierwszy lokal, z którym mam problem? Ja sobie nie pozwolę obrażać moje nazwisko. Niech pani lepiej idzie pod tą ladę czyścić na dole podłogę. Niech się pani przyzwyczaja do nowego zawodu, który będzie miała pani po tej awanturze. Słucham, a gdzie robię? No chodzę do takiej mojej stałej pani Basi. Pani Basia jest naprawdę fenomenalną fryzjerką. Ona jak mi zrobi ząbki... Tak, mówię o fryzjerze, nie no, do dentysty dochodzę do takiego pana Tomasza. Młody, doświadczony dentysta. Powiedział mi, że nigdy w życiu nie był taki podekscytowany, robiąc leczenie kanałowe. Ale wracając do włosów, tak, ja lubię takie pasemka mieć volume, refleksów trochę, prawda? Jak chce pani, ja podam pani numer. Niestety nie mam wizytówki. Niech pani wyjmie telefon, ja znam numer na pamięć. Jestem tam praktycznie co tydzień. Marek! Sprawę mam! Chodź tu szybko! No co się tak śmiejesz? Jakbyś pawiana zobaczył. Że moje usta wyglądają jak dupa pawiana? To twojej dupy nie widać, bo jest taka owłosiona. Za co, skąd miałem pieniądze, że co usta zrobiłam? A co ty myślisz, że 500 plus to rośnie na drzewach? Musiałam trochę też zainwestować w siebie. Ja inwestuję tylko w ten dom, tylko w dzieci i inwestuję również w ciebie. Dlatego postanowiłam. Rozwodzimy się. Marek, rozwodzimy się. A co się tak cieszysz? Płaczesz? Teraz płaczesz? Że słucham? Ty płaczesz ze szczęścia? Bo ja byłem najlepszym czymś, co to cię spotkało. Będziesz płacił takie alimenty, takie alimenty, że w swoim mięsnym będziesz sprzedawał warzywa. I radzę ci się zbierać, ponieważ moja mama zaraz tutaj przyjedzie i wprowadza się tutaj. A ty wypierdalaj do swojej mamusi. Moi rodzice zawsze, zawsze nas wspierali, a twoi mieli wszystko w dupie. Wnuków, pimpusia i ciebie, nieudaczniku. I mam nadzieję, że to dla ciebie nauczka. A, i jeszcze jedno, zanim wyjdziesz, wyczyść kibel, dobrze? Hello everybody! Thank you so much for watching, bitch! Jeśli film wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Fajnie było, jakbyśmy w tym roku dobili 100 tysięcy. <laughs> Żeby cyfra była też trzyliczbowa, jak moja waga. Co? Koniecznie zajrzyjcie na moje wszystkie social media, Instagram, TikTok oraz Twitter. No i co? Widzimy się w następnym filmie już w środę o 18, tak jak zawsze. Trzymajcie się i pa! Była z wami Karen!